Otwórz 9 różnych gum turbo i zrób bingo z aut, które wylosujesz. No dobra.
Przygotowałem już wcześniej kartkę z naklejoną dwustronną taśmą klejącą i gumy turbo. Także otwieramy wszystkie po kolei i naklejamy, zaczynając od Peugeota 108, a później Cadillac CTS White, Audi A5, Kia Optima, Aston Martin Rapid S, Opel Astra, Aston Martin Lugano, Ferrari 458 i Kia Cross GT.
Także samochody wylosowane.
I zaczynam mój bieg. I mój dzisiejszy limit na znalezienie tych samochodów to 10 km i jeśli nie uda mi się tego zrobić, to będę musiał wykonać najbardziej lajkowane wyzwanie z waszych komentarzy. A żeby zaliczyć to wyzwanie, muszę znaleźć 3 auta, które będą w jednej linii. Ale na szczęście zaczynam w miarę mocno, bo już po około 1,5 km znajdujemy pierwsze auto, czyli Opla Astrę. I później dla mnie to jest niesamowite, bo przyglądałem się każdemu jednemu Peugeotowi i były 106, 107, 208, ale nie mogłem znaleźć żadnego 108. No ale przynajmniej tak wyszło, że akurat po drodze znalazłem Audi A5 i mamy już dwa znalezione samochody. I teraz, żeby ukończyć to bingo, zostało mi dalej dużo możliwości i najlepszą z nich będzie znaleźć Ferrari 458, no ale nie wiem, czy jest to tak bardzo prawdopodobne. Oprócz tego, że przez ten czas nie znalazłem żadnego Peugeota 108, to też jestem w wielkim szoku, że nie znalazłem ani jednej Kii Optimy, a naprawdę sprawdzałem każdą jedną. I w pewnym momencie biegu zobaczyłem w oddali czerwony super samochód i myślałem, że już udało mi się ukończyć to bingo, no ale jak podszedłem bliżej niego, no to sami zresztą zobaczcie. I było blisko, ale jest to oczywiście Corvette C8. I naprawdę szukałem tych samochodów na każdym jednym parkingu i zostało mi teraz tylko 2 km biegu i w końcu znalazłem pierwsze Ferrari, ale jest to akurat wersja F8. I uznałem, że ten cały bieg zakończę pod hotelem europejskim, gdzie mam największe szanse na znalezienie super samochodów. Po drodze znalazłem też Aston Martina, ale to nie był żaden z tych, które muszę znaleźć i pobiegłem w stronę hotelu. I później jeszcze przed dobiegnięciem tam znalazłem taki samochód, który był w kolorze tego Peugeota, którego muszę znaleźć, no ale oczywiście nie jest to to. I w pewnym momencie usłyszałem ryk silnika i zobaczyłem Ferrari prawie identyczne do tego, które mam znaleźć, ale to była akurat wersja 488. A pod samym hotelem europejskim, jak na złość, dzisiaj był zlot fanów Porsche i było naprawdę dużo różnych modeli, które też są w gumach turbo, no ale nie mogłem niestety wylosować ani jednego Porsche z tych gum. Więc challenge niestety jest niezaliczony i czekam na wasze komentarze.